Polski rynek fitness to obecnie ponad 2,5 tysiąca klubów oraz blisko 3 miliony ćwiczących Polaków. Według specjalistów z firmy Deloitte w najbliższych latach rynek nadal będzie się rozwijał dzięki konsolidacji podmiotów oraz dalszemu wzrostowi popularności zdrowego stylu życia. W Europie liderem rynku fitness są Niemcy z liczbą ponad 10 milionów członków w 9 tysiącach klubów. Polski rynek z 2,9 milionów aktywnych członków zarejestrowanych w 2600 klubach fitness szybko goni światową czołówkę. Obecnie zajmuje 7. pozycję w Europie. Dynamiczny rozwój rynku związany jest z rosnącą zamożnością Polaków oraz coraz większą świadomością zdrowego stylu życia. Według Światowej Organizacji Zdrowia ruch jest nieodzownym elementem zdrowia, a jej rekomendacje mówią o co najmniej 30 minutach umiarkowanej aktywności fizycznej przez 5 dni w tygodniu. Do najważniejszych trendów na rynku fitness możemy z pewnością zaliczyć zajęcia w małych grupach treningowych, krótkie formy treningowe do 30 minut i formaty treningowe nastawione na zaangażowanie klubowicza oraz rywalizację. W te trendy idealnie wpisała się marka Technogym, która stworzyła linię Skill nastawioną na zajęcia w małych grupach w atmosferze wzajemnej motywacji i rywalizacji. W Polsce stale rośnie świadomość zdrowego stylu życia i aktywności fizycznej, co przekłada się nie tylko na frekwencję w klubach fitness, ale również zwiększone zainteresowanie urządzeniami domowymi.